Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam zrobić takie króciutkie czytanie na Andrzejki, czyli na dwudziestego dziewiątego listopada, czyli Wigilia Świętego Andrzeja, no bo Andrzej obchodzi urodziny trzydziestego. I tutaj takie krótkie czytanie dla każdego z nas, co przynosi ten święty Andrzej, co to przynosi. Czy coś dobrego, czy co tam ważnego. Tak więc zapraszam Strzelce i tutaj od razu przypominam, że to jest czytanie ogólne, krótkie, forma wiadomo rozrywkowa, także traktujemy to na luzie. No, co tutaj ten, co tutaj ten Andrzej przynosi? Andrzejki. Coś nowego, coś nowego, jakieś wyjazdy, spotkania. <clears throat> Wodnik, lew, skorpion, rak, ryby się pokazują. No, tutaj jest pokazane, że wy trochę się tu blokujecie. Blokujecie się na jakieś może nowe spotkania, może po prostu tutaj nie macie siły na coś, na coś nowego, na coś takiego innowacyjnego, coś takiego innego, całkiem nowatorskiego, co by tu wprowadzić. I e, może poznajecie kogoś nowego, ale też tutaj widać, że na sercu jesteście gdzieś zablokowani. No oczywiście nie wszyscy, gdzieś jakieś blokady, lub poznajecie kogoś nowego, kto jest po prostu zablokowany na sercu. I może być tak, że trochę nie macie siły do tej osoby, żeby tutaj jakby ją otworzyć. Chcielibyście tutaj wejść w jakąś relację z jakąś nową osobą, rozpocząć coś fajnego. Widać, że wiatr w żagle. Potrzebujecie wolności, niezależności, jakiegoś trochę takiego szału, takiej jakiejś, nie wiem, trochę takiego, żeby zaszaleć z czymś nowym, nie? Zaryzykować coś. Nawet jeżeli to by było trochę głupie, to tu coś z czymś będziecie ryzykować. Coś nowego tutaj się pokazuje. Tutaj te dwa arkana wielkie. Oczywiście uwaga na te szaleństwa, żeby potem się nie wyeksploatować tutaj z energii, bo tutaj jest pokazany brak energii, brak siły. No, także tutaj dla Was, jeżeli coś takiego, może tu jakieś imprezy. I teraz tutaj może być, że gdzieś ktoś przesadza, żeby nie przesadzić z alkoholem, bo potem brak sił i może to nie, nie być potem w konsekwencji takie, no nie wiem, no dobre, niedobre, dla każdego coś innego, każdy będzie wiedział, czy to jest dla niego dobre, czy nie. Tak więc tyle dla Strzelców. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Zapraszam Koziorożce na krótkie czytanie, na Andrzejki. Co ten Andrzej przyniesie?
Czy przyniesie coś nowego, jakąś osobę, czy przyniesie jakieś nowe zdarzenia. Może być jakaś nowa osoba, skorpion, rak, ryby, królowa mieczy, to jest bliźnięta waga, wodnik i tutaj paź buławiany, baran, lew, strzelec. Oczywiście może być, że otwieracie się tu na jakieś uczucia, chcecie z kimś tu być, ale widać, że albo osoby, albo no może być, że wy, a osoba chce się z wami spotkać, że tutaj się pokazuje jakaś taka blokada. Tutaj jest tej królowej też jakaś kłótliwość. Osoba może być kłótliwa, może wam chce przeszkodzić w czymś nowym. Może tutaj w, tej, w tym giermku buławianym chcecie z czymś zaryzykować. Oczywiście on jest w odwrocie, czyli mówi, trzeba uważać na jakieś nowości, na jakieś spotkania, na jakieś działania. Ale niektóre panie może być, że poznają jakąś osobę. Może są zablokowane, może są wdowami, rozwódkami, może tutaj boją się wejść, może boją się przyjąć jakąś nową osobę. Pojawia się jakiś ciekawy człowiek, bardzo otwarty, empatyczny, który chętnie pomaga, który jest kochliwy, który ma wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o ten romantyzm, tą uczuciowość. Taki życzliwy człowiek, z którym można pogadać o wszystkim, więc może tu być, że się coś tu dla Was fajnego pokaże. Tak więc tyle dla koziorożców. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. Zapraszam wodniki. <clears throat> Zapraszam wodniki na krótkie czytanie dotyczące Andrzejków, czyli co święty Andrzej, Andrzej przyniesie dla Was. Czy jakaś niespodzianka taka, no <clears throat> na Mikołaja to wiadomo, niespodzianki, zazwyczaj prezenty. Andrzej może przynieść nową osobę, nie? Zazwyczaj tutaj kobiety wróżą sobie młode na to, czy będą miały związek, czy nie, czy poznają kogoś, czy nie. No, u was jest trochę trudno, ciężko. Trochę trudno, ciężko. Król tutaj jest mieczowy, jakiś bliźnięta waga wodnik. I co? No, tu jest dziewiątka w odwrocie, dziesiątka w pozycji prostej. Czyli kończycie z jakimiś trudnymi sytuacjami, z jakimiś trudnymi zadaniami, jakimiś działaniami. O, chcecie się otworzyć na coś. Chcecie coś robić, nie blokować się. Ale osoba ewentualnie, która by tu się pokazała, no ona jest trochę trudna. To może być wdowiec, rozwodnik, może być, jeżeli nie, no to jakiś starszy człowiek, może być trochę tutaj pyskaty, trochę może być e, złośliwy.
Ale też ta karta przedstawia was, bo tutaj są bliźnięta, waga, wodnik. Więc nie wiem, czy wy się będziecie tutaj jakoś blokować, czy będziecie niezadowoleni z czegoś, czy może ktoś przyjdzie, a wam nie będzie ta osoba odpowiadać na przykład, czy jakieś działania tutaj, otwieracie się na jakieś nowe działania, czy dopiero będziecie chcieli tutaj, macie to jakoś w fazie jakiegoś projektu, będziecie tu chcieli gdzieś podejmować jakieś decyzje, ale król w odwrocie, on tutaj ma problem z podjęciem jakiejś decyzji. Czyli tak, chciałabym, a boję się, nie? Coś w tym rodzaju. Czyli tu otwieram się, ale nie wiem, co zrobić do końca. Czy robić coś, czy nie robić, czy się otworzyć, czy poznać kogoś, czy porozmawiać. Jest tu pewnego rodzaju taki, taki, taki jakby troszeczkę chłód emocjonalny. Także do końca nie będziecie wiedzieć, co chcecie, a czego nie chcecie. No i to może też wam sprawiać jakąś trudność, ta komunikacja, ta rozmowa z tą osobą. No, tak więc tyle dla wodników. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam rybki. Zapraszam rybki na czytanie andrzejkowe, czyli co przyniesie święty Andrzej. Czy przyniesie tą jakąś nową sytuację, czy zmieni się wasza sytuacja? Nie, bo tutaj zazwyczaj panie sobie wróżą, czy poznają kogoś, kto to będzie, czy wyjdą za mąż, nie? I te inne różne takie wróżby, które pokazują, może o wyjazdach, o jakichś sprawach nowych, co kogo czeka, nie? I tutaj jest pokazane, co może ryby czekać. No, coś nowego czeka. Coś nowego czeka, ale jest to jeszcze w sferze, w sferze też jakiegoś takiego planowania. Jest tu bardzo dużo powietrza, czyli tu widać bardzo dużo energii powietrza. Królowa mieczy, bliźnięta waga wodnik. Tutaj bliźnięta ten mag. Tutaj są znowu też miecze, czyli dużo, dużo myślenia. Czyli ryby trochę tutaj się blokują, niektóre wdowy, rozwódki, albo panowie poznają jakąś taką osobę. Tutaj może też być, że panie poznają jakąś nową osobę. Mag to jest osoba, która tak trochę czaruje, taki czaruś, który umie powiedzieć coś, coś, coś tutaj tak zagadać. Ma wiele tutaj tematów, jest obeznany w wielu rzeczach, ma szerokie zainteresowania, może być dobrze wykształconym i bardzo dobrze gdzieś się znać na jakichś rzeczach, ale również tu może być jakaś firma. Może być, że rozpoczynać jakąś nową działalność, że tutaj się coś poprawia, jakiś postęp jest do przodu, więc tutaj może być, że na razie jest w sferze planowania. Może być też, że ktoś do was przyjeżdża, że ktoś się tu pojawia, wraca.
Że jest gdzieś blisko ta osoba. Też tak bym mogła powiedzieć. Królowa mieczy troszeczkę jest zdystansowana. Ona tutaj wszystko bierze przez pryzmat raczej rozumu niż serca. Czyli w tym tutaj czytaniu jest tutaj energia jakby nie rybia, nie? Ryby takie emocjonalne, bardzo otwarte. Tu się pokazuje, że raczej są takie, jakby to powiedzieć, racjonalne. Racjonalne, trochę y, nieufne. Także tutaj się może taka sytuacja pojawić. Albo panowie poznają panią, panie poznają jakiegoś pana lub powraca coś. Także takie dla Was tu się pokazują energie. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam baranki. Zapraszam baranki na krótkie czytanie, na Andrzejki. Co ten Andrzej przyniesie dla Was? Czego się możecie spodziewać? No, zawsze na wróżbach się robi te wróżby. Co przynosi, co nowego, czy osoba, czy zdarzenie. Dla Was nowe pomysły. Nowe pomysły, nowe informacje, nowe zdarzenia, podpisywanie umów. No bo potrzebujecie tutaj też pieniędzy. Może być tak, że czujecie się gdzieś zależni od kogoś. Panna tutaj się pokazuje. Niektóre chcą wyjść do ludzi, nie chcą być same, nie chcą się czuć samotnie, bo tutaj jest osoba samotna. Strzelec, panna się tu pokazuje taka energia, ale też zapoznanie kogoś do przyjaźni. Jest tu przyjaźń. Jeżeli były jakieś problemy, tu finansowe, przychodzi jakaś równowaga, stagnacja. Może być też, że nic się złego nie dzieje, albo przynajmniej się nic nie pogarsza. Przychodzi pomysł, przychodzi informacja i wy tutaj coś będziecie decydować. Albo będziecie coś odcinać, albo będziecie podpisywać, albo będziecie z kimś rozmawiać, albo będziecie poważne dokumenty tutaj załatwiać też. Także tu widzę, że coś znaczącego dla was jest, ale tu jest pokazany ten spokój, czyli bardzo dobrze. Spokój, umiarkowanie, równowaga wewnętrzna i to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby być takim stabilnym. Więc dla was tutaj też będzie coś nowego. Coś nowego. Coś, co przyniesie wam spokój. O, można by tak powiedzieć. Tak więc tyle dla baranków. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I zapraszam byczki. Zapraszam byczki na krótkie czytanie na Andrzejki. Co Andrzej przyniesie dla was.
Co tutaj tym byczkom przynosi? Pieniądze. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. No, to jest wasza tu energia. Panna byk, panna koziorożec. Koniec z jakimiś, nie wiem, przeżyciami, smutkami, dramatami, uleczone serce. Najlepiej, bo tutaj te finanse, albo byczki samotne, albo byczki w związkach. Czują się bardzo dobrze, są niezależne, mają pieniądze, mają pozycję, wysokie poczucie własnej wartości, racjonalne podejście do życia, praktyczne, również luksusowe, obfitujące w same dobre rzeczy, czyli stabilizacja. Jeżeli panie spod znaku byka poznają pana, no pan jest bardzo zabezpieczony finansowo, jakiś człowiek taki spokojny, racjonalny, odpowiedzialny, który myśli długofalowo. Kobieta, jeżeli panowie poznają, może być wolna. No, pan nie musi być wolny, może być też zajęty, ale tu pani jest wolna i może się też panom spodobać, też osoba taka, która jest niezależna finansowo. Najważniejsze jest to, że kończy się jakiś trudny etap w waszym życiu, wy się otwieracie na coś nowego. Może awanse, może jakieś nowe finanse, może coś po prostu, co tu naprawdę bardzo obfituje. Jeszcze jedna moneta i dziesięć monet, no to już jest bogactwo, nie? Tak się mówi. Także tu bardzo dla was pozytywnie coś ten Andrzej przynosi. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i zapraszam bliźnięta. Zapraszam bliźnięta na krótkie czytanie na Andrzejki. Co przyniesie wam Andrzej? Co nowego? Co tutaj, gdybyście wróżyli, co tutaj by wyszło? Gdybyście sobie na tych wróżbach gdzieś tam andrzejkowych wróżyli, co by tu mogło być? O, czekanie. Czekanie. Coś zasialiście, czekacie cierpliwie, albo finanse, no bo tu siódemka monet, czyli że gdzieś jakieś lokaty zrobiliście sobie lub rozpoczęliście coś, pracujecie nad czymś, jakimś projektem i tu może być, że trzeba jednak poczekać. Dwójka kielichów mówi i ta równowaga, że czekacie może na to, że ktoś przyjdzie was przeprosić. Że was ktoś przyjdzie przeprosić, że jakiś przyjaciel, że będziecie tutaj z kimś się dogadywać. Tutaj jest strzelec pokazany. No, tutaj jest pokazane, że jest jakiś problem z jakąś osobą. Więc co jest tutaj radą, gdyby ten święty Andrzej wam radził, żebyście byli cierpliwi, spokojni, nie pie, nie, gdzieś nie śpieszyli się z czymś. Jeżeli są jakieś problemy, bo tutaj brak równowagi wewnętrznej, a tu trzeba być w równowadze, trzeba być w spokoju.
Tu jakieś emocje trudne, no to tu też ta karta radzi, żeby być spokojnym, żeby poczekać, żeby poczekać, bo coś tutaj się rozwiąże. Że coś się rozwiąże tutaj prawdopodobnie pozytywnie, bo tutaj czekając, potem są efekty, jeżeli ktoś jest cierpliwy. Jeżeli poznajecie kogoś nowego, no to tutaj może być, że będzie jakieś spotkanie z kimś, ale no nie widzę tu od razu jakiejś miłości, nie? Nie ma tutaj od razu jakiejś miłości. Także tak tu się dla Was pokazuje. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam raki. Zapraszam raczki na krótkie czytanie Andrzejkowe. Co przyniesie Wam Andrzej? O. Powrót kogoś. Powrót kogoś. Przed kim się blokujecie. Rycerz kielichowy. Rycerz kielichowy, skorpion, rak, ryby. Może tutaj być jakaś osoba, która przyjdzie się tu zadeklarować, przeprosić Was. Przyjdą jakieś też informacje. Może jakiś zwrot pieniędzy. Może tutaj będziecie chcieli, nie wiem, może otworzyć się na tą osobę, a jeżeli nie, no to ta osoba tutaj będzie chciała jakby z wami, nie wiem, spotkać się, gdzieś coś załatwić. Nie wiem, czy to jest przyjaciel jakiś, czy jakaś osoba romantyczna. No zazwyczaj ten rycerz kielichowy to jest taki romantyk, trochę niepoprawny, który żyje trochę takimi marzeniami, ale osoba życzliwa, otwarta, z którą można porozmawiać. No z rycerzem kielichowym nie ma nic raczej na stałe. Raczej tutaj są pozytywne emocje, ale to nie rokuje na jakiś stały związek. Wy tutaj się troszeczkę blokujecie, siedzicie w jakiejś strefie komfortu i trochę jesteście do tej osoby z dystansem. Także kto to będzie, to nie wiem dokładnie. Czy to jakiś nowy człowiek, z którym tutaj wejdziecie w jakiś romans, czy jakaś osoba, którą już znacie, a ona tu powraca i dlatego tu się blokujecie. Może nie chcecie wchodzić z powrotem w jakieś e, relacje, ale też ta karta oznacza waszą energię, bo tutaj jest skorpion, rak, ryby. Czyli może być tak, że wy jednak będziecie tutaj chcieli się z kimś pogodzić, czy chcieli z kimś tutaj spróbować. Tylko się boicie, tylko brak zaufania. Tak więc tyle dla raczków. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. Zapraszam lwy na krótkie czytanie andrzejkowe.
Oczywiście to jest rozrywkowe czytanie. Ogólne. Co ten Andrzej przynosi? Spokój przynosi. Spokój, przeszłość, zastanawianie się nad przeszłością. Dzieci tutaj są ważne dla was. Rodzina, spotkania, bliskość, równowaga. Jeśli chodzi o odczucia, wspominanie czegoś, zakończenie jakichś tutaj trudnych myśli też przynosi. Może być też, że czekacie tutaj na to, żeby się z kimś pogodzić, bo tutaj jest ta dwójka kielichów w odwrocie. Może wspominacie jakieś dawne czasy. Może przyjdzie ktoś tutaj do was, to jest kar-, kart, ta karta karmy z przeszłości, kogo znacie. Kogo znacie z przeszłości, może nawet z dzieciństwa. Otwieracie się na tą osobę, ale jest jedno ale, że myśleliście może, że ta osoba, która powróci, wzbudzi w was te same odczucia, uczucia, że będzie te, ta sama energia, to samo wow, a tutaj się pokazuje, że nie. Że to już jest inny człowiek, że to już jest inna energia, że to już tych uczuć już nie ma takich. Więc może być tutaj coś pozytywnego, ale jest jakiś problem z, z otwarciem się na tą osobę. Czyli, że tu, tu skorpion się pokazuje, że macie jakieś, jakieś tutaj zaprzeszłe osoby, z którymi nie do końca tutaj współgracie. Kto to będzie, to ja nie wiem dokładnie. Ale trzeba tutaj pozytywnie podchodzić do tego wszystkiego i e, cieszyć się tym, co jest. Tak więc tyle dla lwów. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę lajki, subskrypcje i komentarze. I zapraszam panny. Zapraszam panny na krótkie czytanie andrzejkowe. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, rozrywkowe. Co ten Andrzej tutaj przyniesie? Co przyniesie? No, jakieś obfitości przyniesie tutaj dla was. Człowieka może, bliźnięta waga wodnik, jakąś współpracę z kimś, jakiś rozwój, jakiś postęp. No tutaj podejmowanie też jakichś poważnych decyzji może przynieść rozwój, postęp lub podpisanie jakiejś umowy. I tu w konsekwencji jest obfitość cesarzowa. Może być, że jakaś ciąża też tu się pokazuje. Kobiecość, matczyność, pieniądze, waga byk tutaj jest pokazana. Może panie poznają jakiegoś człowieka tutaj, inteligentnego, na wysokim stanowisku, gdzieś w, pracuje w mundurowych jakichś resortach, czy w urzędach, czy jest lekarzem, czy jakąś osobą. Po przejściach też może być jakaś osoba, rozwodnik, wdowiec. Osoba, która jest bardzo rozsądna, myśli logicznie, ma wiele zainteresowań. I tu jest jakaś współpraca, jakiś rozwój. I to skutkuje jakąś pozytywną energią. Tutaj jest stały związek, tutaj jest żona, tutaj jest matka, tutaj jest też jakaś osoba, która decyz- podejmuje jakieś decyzje, czyli panuje nad wszystkim. Tutaj jest ta, król, ta cesarzowa najważniejsza w zasadzie w tym rozkładzie. Czyli może być, że panie poznają takiego pana, panowie poznają taką panią, albo ogólnie poznajecie kogoś i tutaj jest wejście w jakiś związek. Też tak może być, może ktoś chce tutaj być matką, także jest tutaj wszystko bardzo dobrze się układa. Więc tyle dla panien. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam wagi. Zapraszam wagi na krótkie czytanie andrzejkowe. Co przyniesie ten Andrzej? Andrzej, Andrzej. Jak w pewnym kabarecie. I tutaj co mamy? Oj, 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 oj. A wagi są zablokowane albo poznają jakieś osoby zablokowane, bo tutaj ten giermek mieczowy, który symbolizuje bliźnięta waga wodnik, a tutaj i król, i królowa kielichów, skorpion, rak, ryby są w odwrocie. Może być, że to są rodzice. Ojciec, matka. I tu gdzieś jest problem z dogadaniem się. Może być, że tutaj jest mąż, żona, tu jakieś dziecko, brat, siostra, jakieś takie osoby od serca, przyjaciółka, przyjaciel, ale gdzieś tutaj się zablokowali. Gdzieś się zablokowali na sercu. Gdzieś się zamknęli, coś przeżywają, jakieś mają problemy, jakieś emocjonalne, jakieś problemy po prostu, nie wiem, przeżywają jakieś smutki, zamknięci. Lub po prostu, jeżeli poznajecie jakieś osoby, nie będzie to od razu wielkie uczucie. Bo te osoby tutaj w tych kielichach, to one są w środku gdzieś, żyją swoimi jakimiś marzeniami, swoimi jakimiś iluzjami, wyobrażeniami, zamknięci w sobie.
Także tak się wam trafiło, że albo traficie na takie osoby, albo macie już takie osoby przy sobie. No i ten Andrzej to wam coś trudnego tu przyniósł w zasadzie. Czyli to nie jest dla wszystkich. Może być tak, że trzeba będzie porozmawiać z tymi osobami, żeby one się otwarły, żeby one chciały tutaj z wami gdzieś coś nawiązać, jakąś relację. Może wy tutaj, będąc w jakiejś trudnej sytuacji, sami nie potraficie się otworzyć i nie umiecie za bardzo rozmawiać z kimś, więc trzeba się otworzyć na te osoby, trzeba otworzyć swoje serce, trzeba mieć trochę zaufania i nadziei do tego, że się poprawi, jeżeli to jest u was taka energia, chyba że to macie jakieś osoby obok. Tak więc tyle dla was. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam Skorpiony. Zapraszam Skorpiony na czytanie andrzejkowe. Co tutaj ten Andrzej przyniesie wam? Oj, oj, oj. No, macie diabełka w odwrocie na szczęście. I tutaj jest e, głupiec. Tutaj jest paź buław. Więc skorpiony będą rozpoczynać. Koziorożec, tutaj jest wodnik, baran, lew, strzelec. Coś będą nowego robić. Będą się wyzwalać z jakiejś energii trudnej, z jakichś uzależnień, z jakichś toksycznych relacji, z toksycznych osób, e, znaczy z toksycznymi osobami, z jakichś trudnych, nie wiem, miejsc, środowisk, uzależnień w tym sensie, że te holizmy wszystkie, nie? Bo tutaj jest wszystkiego w nadmiar. Będą kończyć z jakąś trudną pracą może, z materializmem też i tu chcą wolności, powietrza. Chcą wolności, niezależności, chcą się wyrwać z jakiejś struktury, w której siedzą, która je tutaj jakby ogranicza, która je po prostu męczy. Nowości, wyjazdy gdzieś. Ale uwaga, no tutaj ten giermek mówi, że trzeba uważać, żeby po prostu, e, jeżeli ryzykujecie z czymś, żeby to przemyśleć dobrze, bo ten giermek w odwrocie, on działa, a nie myśli. Może być też tak, że ten giermek w odwrocie mówi, że ktoś przychodzi do was z czymś, a wy w to nie wchodzicie. Też tak może być. E, tu jest też osoba trudna e, w kontakcie. Może być również tak, że macie pomysły i chcecie wyjechać, ale nie robicie tego, bo jesteście w jakimś procesie wyjścia z jakichś uzależnień.
Lub dwoje dzieci tutaj się pokazuje. Jedno bardzo szybkie, bardzo gadatliwe, drugie trochę takie buntownicze, trudne w okiełznaniu, nadpobudliwe trochę, wszędzie go pełno i ciężko go opanować, nie? Czyli trudno do opanowania dziecko, jakieś trudne. To jest bardzo otwar- otwarte, można by powiedzieć, ma wiele pomysłów. Więc też tak może być, że wy chcecie trochę tutaj się wyrwać z jakiejś takiej energii, może siedzicie z tymi dziećmi i chcecie teraz trochę wolności, albo chcecie po prostu się wyrwać gdzieś do czegoś nowego, żeby poczuć tą wolność, poczuć tą, tą niezależność. Więc tu widzę to coś nowe, te, to coś, czego jeszcze nigdy nie robiliście. Niezależność. Tak więc tyle dla skorpionów. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.